Cześć wszystkim w kolejnym odcinku z serii Let's Play Minecraft. Widzimy się już nad rankiem. Co miałem, co chciałem powiedzieć? Kostek? Co Jezu, co ja tam... Gram na normalu i właśnie z tej racji um, potworów respi się mniej, no to są silniejsze. Nie wiem, czy czasem, czasem czy nie zmienię na easy, żeby było ich po prostu więcej, mimo to, że będą słabsze. Taki, no mam właśnie taki dylemat. No ale to się jeszcze zobaczy, nie? Bo tutaj muszę coś zjeść, bo umieram. Okej, yy, zostawię skrzynię. Tutaj yy, pozostawiam takie rzeczy, rzeczy, co cenniejsze. Trochę tutaj oświetliłem. Te pochodnie tutaj są w sumie tak niepotrzebne. Dzisiaj będziemy wykańczać domek i może wybierzemy się do dżungli. Zresztą zobaczę się jeszcze. Muszę trochę pozbierać materiałów na wykończenie domku. Od razu yy, chcę powiedzieć, że yy, to, co zbudowałem z kobla, to yy, nie dla, to jest tylko i wyłącznie dlatego, że nie miałem przy sobie większej ilości drewna na rozbudowę takiego domku yy, full, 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 full. Bo, bo ja <laughs> po prostu uwielbiam budować z drewna. No i tego, to się nie zmieni, będę budował z drewna na bank. A to, że teraz budowałem z kobla, to tak jak mówię, tylko dlatego, że nie miałem nic lepszego do, do budowy teraz. A z drewna szkieletu nie chciałem jakoś robić, nie wiem dlaczego. Dobra, tutaj, tutaj podniszczymy to. Okej. Dobra, to może zostać. I teraz. O rany, zostawiłem. Okej. Na razie niech będzie. Yy. Tak, niech będzie. Yy. Tu. Tu będzie. Będzie okno. Dobra. Tu będzie okno.
Okno, ups. Gdzie okno? Okej. Um, co tu powiedzieć? Um, dobra, na razie tak. Wybiorę się potem do dżungli, gdyż to serio podoba mi się tamto drew drewno to z dżungli. Po prostu mi się podoba tak um, samo to drewno, nie? No i będę chciał go na pewno trochę zebrać. No i będę musiał tak poszerzyć ten domek. Ale to, to później. Albo zrobimy tak. Ja chcę mieć ogień. <laughs> Na pewno nie to. Dobra. No, jako tako jakiś zarys domku jest. Dobra. Zrobię sobie takie co nieco tutaj. No, jakoś, jakoś materiałów specjalnie sobie na pewno nie drewna. Nie będę sobie jakoś specjalnie oszczędzał. No gdyż będę miał na pewno drewna i drzew mam tutaj pod dostatkiem. Yy, dobra, potem się udamy trochę zebrać piach, piasku. Dobra, mogę to zostawić. Deski też. Dobra. A, a wiecie co, zrobię sobie miecz. I upoluję, upolujemy troszkę, trochę świn, świniek, świnek, świn. No, tych. Świnek trochę powyżynamy, bo mój stan, bo moje te jedzonka, te, te tutaj, jak to się nazywa? O rany, te, te kąski tutaj w koło życia. O Jezu, jak ja się gubię w zdaniach. Mam małą ilość jedzenia. Moja postać ma, o, takiego, takiego zwrotu będę używał. O, dynie, fajne. Dobra, te się tutaj powyżynamy. Możemy sobie sobie już dynię nawet teraz. Nie ma co czekać, nie? I tylko teraz będę musiał niedługo, niedługo, niedługo. Yy, będę chciał yy, sobie zapolować na żelazo. Bo, bo fajnie byłoby mieć wiadro już niedługo. Nie dość, że mógłbym zrobić na przykład jakąś tam pułapkę prowizoryczną z lawy, to, to wiadomo, mógłbym jeszcze tam, nie wiem, wodę sobie przenieść gdzieś waterfallami, schodzić z gór. No wiadomo, nie?
Dobra. Yy, co jeszcze? Yy, w krótkim czasie, być może w następnym odcinku, yy, będę chciał zrobić yy, farmę sobie. Farmę. Na razie nie będę ścinał tego węgla, znaczy ten, ten kopał. Będę chciał zrobić sobie farmę. Skąd ja przyszłem? Będę chciał zrobić sobie farmę zboża. No bo wiadomo, zboże nie, nie rośnie jakoś super szybko, ale warto będzie mieć taki, no, jakby jakiś taki mały zapas, zaopatrzenie, yy, żarełka, tak, tak na wszelki wypadek, nie? Nie będzie, to nie będzie jakoś tak, że o, idę szybko po, po ten, po zboże i nie będę to jakoś tego tak super ekstremalnie uprawiał, tylko po prostu, no, będę zbierał przy okazji. Okej. No, zbierzmy tego trochę piasku tego, tak z... To będzie dwanaście, a osiemnaście sztuk, tak zbierzemy. Albo trochę więcej i zrobimy trochę, i zrobimy pułapki z kaktusów. O, Jezu, ja mam łopatę. Nie ukrywam, jestem troszkę zamotany. W sumie na co dzień jestem zamotany, ale... No, tak, jak, tak jak mówię, to są moje pierwsze odcinki i po prostu jestem troszeczkę zamotany. Dobra. Idziemy po kaktusy. Żebym tylko wiedział, gdzie, skąd ja wróciłem. Będzie fajnie, jak, jak wrócę tam, skąd przyszłem. I miałem, co miałem zrobić? Yy... Aha, co ja chciałem powiedzieć? Raczej zrobić, tak. Yy... W ostatnim odcinku miałem przy domku zrobić taką wieżę na wszelki wypadek, gdybym jednak coś mi się stało, to żebym widział mój domek z jakiejś tam odległości przynajmniej. No ładnie, nie wiem skąd przyszłem, serio. Pójdźmy tędy. Wejdziemy na jakieś wzgórze, może zobaczymy skąd tego wzgórza mój domek. A, jest gites. Dobra. No to w takim razie jak już wiem, gdzie jest mój domek. Jeszcze będę musiał wtedy się w terenie dosyć tak rozpoznać, żebym nie gubił się za każdym razem, kiedy zejdę po węgiel. Tamtędy wejdziemy. Dobra. I na pewno zrobię sobie jakieś zejście tutaj na dół, gdzieś, albo gdzieś tutaj zrobię sobie jakieś zejście, bo mobilność jest potrzebna, a tutaj, zwłaszcza na początku mi jest potrzebna mobilność, no bo wiadomo, wolałbym nie utknąć tutaj na dole, bo wi- no jak wszyscy wiedzą, jest dzień, utykam na dole, utknę na dole, za chwilę patrzę, noc, potworki wokół mnie spadają z gór, lawina creeperów Nawałnica zombiaków. No i właśnie takiej sytuacji chciałbym uniknąć raczej. Dobra. Jako tako coś zrobiliśmy. Mm, węgla mamy. Dobra. Mm, odkładamy. Dobra. Mm, pułapkę z kaktusów. Wolałbym się sam na niej nie zabić. Ale tu od tej strony boję się, że właśnie będą zaskakiwać na mnie potworki, dlatego właśnie tutaj zrobię y, pułapkę. A nie wiem, jak to jest, czy, czy kaktusy też omija, omijają te potworki. W każdym razie wiem, że jest coś już takiego jak właśnie sztuczna właśnie jakaś inteligencja y, potworków. No ale jako tako powinno mnie to chronić chociaż trochę. Ups. Zrobię tak właśnie, żeby, żeby to był murek raczej, zrobię to. O kurde. Tak, właśnie to była... Y, teraz właśnie wykaza-, wykazałem się niezwykłą y, zdolnością y, do manewra, manewrowania y, klawiszami klawiatury, także y, wszedłem y, w kaktusa. Po prostu to było genialne, tak. Dobra. Ale kurde. Denerwuje mnie tylko jedna rzecz. Znaczy, <laughs> nie, nie tylko jedna, ale denerwuje mnie pewna rzecz, tak powinienem powiedzieć. Nie ma potworków ani creeperów. I nie wiem, co się dzieje z moim... Nie wiem, co się dzieje z tym światem. Nie ma creeperów. I po prostu się boję. Normalnie. Okej, za chwilę mi się zrobi jeszcze jedno szkło i będę miał szybkę. Już jeszcze, okej. Może stwierdzicie, że... No ja no nie wiem, jak na, nawet nie wiem, jak miałbym wykorzystać lepiej to szkło. Albo ten piasek, tak więc... Kaktusy na pewno będą rosły. Jak będą dochodziły, yy, bez żadnych podtekstów, jak te kaktusy yy, będą osiągały już trzeci klocek wysokości, to będę yy, ścinał ten ostatni górny. Yy, także dwa wystarczą na, na bank i w dodatku posadzę jeszcze kilka nowych kaktusów. No i właśnie mnie noc zaskoczyła, została. Dobra. Zrobimy tak. Tak, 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 tak. Dobra.
Mm. Co mam? A, chciałbym sobie to chyba oświetlić tutaj trochę. Tak, tak, tak. O. Jest ładnie. Dobra, widzę, że tutaj już zostaje mi minutę dosłownie. Więc zacznę tutaj robić jakąś taką drogę ucieczki, może coś takiego. O, tak to mogę nazwać. Droga ucieczki. Taka ewakuacyjna odnoga. Odcinek będę tak teraz, póki mam ten limit, będę kończył tak przeważnie właśnie po y, trzynastu czternastu minutach, do piętnastu, nie chcę, z piętnastoma nie chcę ryzykować, bo mimo, mo, może się okazać, że te ostatnie sekundy y, to będzie za długo i pożegnanie będę musiał uciąć. Okej, skopię tutaj to. Dobra. Tutaj jeszcze ten węgiel spróbuję wydobyć. O. No, teraz te, te worldy wszystkie są obfite w takie węgiel, żelazo. A kiedyś tak się znalazło węgiel, to było... Pamiętam, jak jeszcze miałem taki pierwszy, jeden z pierwszych domków, to, to było tak. Yy, przyszedł do mnie kolega i ja tak, stary, nie uwierzysz. Tam, gdzie zbudowałem domek, kopię sobie piwnicę, a tam dwadzieścia żelaza. I to był wtedy takie wow, wszyscy tego zazdrościli. A teraz to żelazo to e, sześćdziesiąt cztery sztabki żelaza. E, tam nudy. Dobra. czternasta minuta, okej. Coś jest nie tak. Dobra. Dobra, to ja kończę. Mm, w takim razie... No to dzięki za watcha. Zapraszam do subskrybowania. No i siemka.